Witamy w kolejnym i chyba już ostatnim odcinku naszego playthrough Mercenary Kings.
Oby.
Na koniec została nam misja ostatnia z rangi General Live and Let Die.
Czyli walka z bossem, tak.
Walka z bossem. Chwila może o naszym setupie. Postawiliśmy po pierwsze na amunicję samonaprowadzającą, bo w bossa głównie można strzelać, kiedy on jest troszeczkę powyżej linii strzału, więc żeby nie skakać, zobaczymy, jak zadziałają pociski samonaprowadzające. Jeżeli chodzi o mody, no to ja mam komputer i żeby widzieć hapeki wroga oraz Dodgera, ponieważ dosyć ciężko jest bez tych klatek niewrażliwości z dodge rolla unikać tego przeciwnika.
Ja mam Dodge'a i Turtle Shella, ponieważ służył mi dobrze.
<laughs> Dodatkowo oczywiście dwie adrenaliny plus dwie apteczki. Pierwsza faza jest taka troszeczkę mniej skomplikowana. O, o cholerka.
O, dobra, przeskoczyłem go.
No, nawet nieźle ten dodge roll działa.
Kurde, padłem.
Ała. <laughs> Ja też. To nie za dobrze nam wróży na tym podejściu. Nie stój, nie stój tak bardzo przy krawędzi.
No. Wiem, wiem, muszę, musimy go wyczuć po prostu.
Dobra, nawalamy. Okej, mutuje się i to jest już...
O, cholera, źle wyczułem go. Okej, uniknąłem.
Dobra, okej, teraz chyba nie ma co strzelać, jak on tak się...
Da się go unikać spokojnie na tym Dodgerze.
Tak. O kurde, no tak, tego jest, z tym jest problem.
Padłem.
Tylko nie zawsze w ogóle da się trafiać. Może apteczki, jeżeli padłeś.
Użyłem.
No to teraz tym badziewkiem będzie rzucał. Dobra, nie zapeszając, nie idzie nam tragicznie. O, to tak, to jest ciężkie.
To jest ciężkie, no.
Jak on tak krąży, to chyba warto się skupić głównie na unikaniu. O, ups. Też mi się mignęło. A, mamy jeszcze... Ty już ginąłeś tak na poważnie?
Nie.
No to nie jest źle.
Dobra, zginąłem na poważnie. No ty cwaniaku.
No to wiesz, sporo od farta jednak zależy.
Dobra, to ja się wskrzeszam i idę do ciebie. Zamówię apteczkę sobie.
Dobra. O, au. No tak, tego nie przemyślałem. Ale bez Dodgera to nie wiem, jakby się dało to łyknąć. No, mruga na czerwono.
Jak sobie tam radzisz?
No, powiem ci, że całkiem nieźle. No, będzie... Aj, nie trafiłem nieźle.
Czekaj, ja spróbuję. Coś mi nie...
Adam, Adam <laughs> unika walki.
O jest, nie mogłem zamówić... Yy...
A ty dopiero jeszcze ap-, ap-, apteczki zamawiasz, tak, cwaniaku? No ja nie wiem, czy będzie po co, wiesz, bo ja tu już go kończę.
Tak, no.
Nie, no, to powiem szczerze, to jest nasze pierwsze podejście, czy pomijając takie podejście zupełnie na, na wyczucie, żeby zobaczyć, z czym w ogóle będziemy walczyć, to to jest nasze pierwsze podejście, w którym realizujemy jakąś tam obmyśloną strategię. dziewięć tysięcy. Kończy się.
Czyli to, to żeśmy go rozwalili?
No,
Eee.
nie było to zbyt wymagające. Kluczem jest dodge roll i po prostu unikanie. Jest dosyć łatwy do wyczucia. Nie wiem, czy dodge roll trochę poprawili, bo kiedyś, pamiętam, go używaliśmy i był dużo słabszy. I tak nam się wydawało, a teraz chyba troszeczkę dostał kopa.
Tak, mało klatek było tych... No tak, no, czyli słuchajcie, tym optymistycznym akcentem kończymy przygodę.
Kończymy przygodę Mercenary Kings. Było fajnie, ale za dużo to niezdrowo.
Zobaczmy jeszcze cutscenki wszystkie.
Czyli pewnie kredyty. A, bardzo fajnie.
O, patrz, tu jakieś świnie coś jedzą, jakiś deer tutaj. Co to jest? To jest chyba jakiś Titan, nie?
Tak. Wrak Titan Troopera.
No ale się...
Nie, bardzo fajnie. Graficznie ta gra jest naprawdę super zrobiona. Bardzo w, w dobrym stylu.
No ci co, przyszli się zabawić z mandragorami?
No, widać, widać jak wyglądają bez tych, bez pancerzy.
A, to są ci nasi koledzy niby, tak? Którzy w niczym nam nie pomogli.
Nie no, to by, my przecież my z nimi walczyliśmy.
A, no tak. To czemu oni teraz są tacy...
No jacy?
No dobrzy.
Schweinsteigerzy? Dlaczego dobrzy? To, że żyją podczas kredytów, nie znaczy, że są dobrzy. Mandragory nie są dobre na przykład, zobacz, a są.
No wygląda bardzo przyjaźnie.
To chyba najkrótszy odcinek.
Tak, no ale no co poradzić, no.
<laughs>
Tutaj Maciek zrobił najwięcej, ja troszeczkę za długo dzwoniłem po...
Nie no, pokazaliśmy, jak to należy wykonać po prostu, bo nie, nie, nie ma innej opcji. Bez dodge rolla tego nie ruszycie, tak mi się wydaje.
No wiesz, no zadziwcie nas, no.
Nie, no nie, nie wiem, być może dałoby się jakoś wymierzyć ten moment, kiedy, kiedy on jest na górze, bo on taką sinusoidą leci, ale to jest ciężka robota.
<laughs>
Ha, jak z kontry prawie.
Tak, i lecimy nie w stronę zachodzącego słońca, tylko w przeciwną, wydaje się. No i dziękujemy wam za te, ile to jest, trzydzieści jeden odcinków.
Nie wiem, nie patrzyłem. Patrzyłeś, ile mieliśmy odcinków?
Chyba trzydzieści jeden odcinków.
No trochę tego było.
Nie policzyliśmy jeszcze ile godzin <laughs> żeśmy w to grali, ale to było naprawdę sporo i
Nie, gra była fajna. Nie wiem, jeśli będziecie chcieli, być może zrobimy jakiś taki oddzielny odcinek, w którym może pokażemy jakieś fajne bronie, konstrukcje, które nam się przydały, czy może jakieś najbardziej przepakowane naszym zdaniem zestawy złożone z tych części dostępnych w grze. Tutaj część tego sprzętu jest do wykonania dopiero po przejściu gry. Kilka tych najlepszych części jest do zrobienia z wykorzystaniem tych elementów, które dropią z ostatniego bossa.
dokładnie. No plus jeszcze pewnie arkę trzeba by rozwalić parę razy.
No chyba najwięcej problemu mieliśmy z Arką faktycznie.
No i z tym takim psem ja miałem przynajmniej ten co tam...
Bo nie no, psa, psa jak już rozgryźliśmy, że, że da się nożem odbijać, niszczyć te jego pociski takie biegające po ziemi małe pieski, to już potem nie było problemu. No i też z tymi, z tymi trzema naraz yy, żołnierzami.
No ale to też dało radę.
Znaczy, no wiesz, no to no nie wiem czy nic, bo to też na ostrym farcie jechaliśmy z tym.
Nie, to nic w porównaniu do arki, no. No może racja.
A być może powinniśmy wtedy już zacząć używać Dodgera. <laughs>
Faktycznie. No ale to na hardkorześmy przeszli. W każdym razie gra nam się bardzo podobała. Zachęcamy, żebyście sami spróbowali.
Mamy nadzieję, że wam też The End. Zobaczymy, czy coś będzie po The Endzie, czy to już jest The End definitywny.
Czy coś będzie po The Endzie, proszę państwa. Gra się popsuje, znów nas wyrzuci w przepaść. No. Ja coś czuję, że to będzie splash screen po prostu. Nie.
No, coś nowego.
Co to jest? Zapowiedź dwójki.
O, my również dziękujemy.
I co będzie po the endzie?
Jedno można powiedzieć, gra jest na pewno warta swojej ceny.
Tak, tak, to fakt.
Zdecydowanie ma dużo fajnego kontentu, nie jest jakoś specjalnie droga, także jeżeli macie okazję, zapraszamy do, do zapoznania się z tą produkcją. No i to by było na tyle. Pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo wam za uwagę.